Elo, elo, z tej strony Oli X D, a dzisiaj nagrywam, jak zrobić taki łańcuch z bibuły nieprasowanej. I potrzebne nam jest e, dwie paski bibuły. Mamy tu dwa kolory, jak ktoś chce. E, no, pokazuję, jak to się robi po prostu. Więc tak, mam już klej, będzie potrzebny też. Tak, ja już sobie tu zakleiłem przed filmem. Um, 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 gdzie to było? Pogubiłem się. O, tutaj. I trochę jest od kleju, więc jak wysuszy się, to przyjdę do was. Pa! Okej, już mi wyschnęło, więc tak. Jest od góry zaklejone on, i to wyglądało tak. I to jest tutaj zaklejone odtąd. Teraz jest etap taki, że no zaplątałem się w tej bibuł i jest taki etap i na i z drugiej strony, że tutaj jest zaklejone na klej, to idę tak, no i tak, i teraz i teraz zaplątała mi się bibuła. Poczekajcie. Okej. Um, więc tak i następnie siup. I już jest tak, jak tam było zaklejone, czyli w tą stronę. To zmienia kierunek i znowu tak, k, o tak i tak. I kolejne tak.
No, no, oh no, oh no, oh no. Najlepszy sposób, żeby ci się nie zaplątało. No bo jak ci się zaplącze, trudno zrobić pracę, bo ja wczoraj zrobiłem to w łóżku. Nie zapalonym świetle. Oła. I to była jakaś dwudziesta trzecia. A teraz jest jakieś rano, jestem jeszcze w piżamie, jak widzicie. Może ktoś mi tak chce wbić do pokoju, więc nie, nie widzicie się. Okej. Oh no, oh no, oh no. Zapląt. Jeszcze to, jak robiłem tą pracę w łóżku, powiem wam, to yy, no, to jeszcze mi się zaplątało i musiałem ciągle, ciągle rozwiązywać, no, a to mi trwało godzinę. I po dwóch godzinach wreszcie zrobiłem to. Była już zero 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 godzina. I dopiero poszłem spać. Mam worki pod oczami? No jasne, że mam. Jestem głupi, że nagrywam o tej porze odcinek, naprawdę. Głupi. Głupi jestem, głupi, że o tej porze nagrywam odcinek. Już mi to tak wygląda. Widzicie, nie widać śladu kleju ani niczego. Następnie już jeszcze, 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 jeszcze. Ja to wykorzystam oczywiście do ozdoby tej bazy. Albo, bo niedługo jest dzień flagi. Wolne oczko. A we wtorek idę, a we wtorek jest moja ulubiona lekcja z jedna, z jednych. No, powiem wam, że ona jest chyba, chyba nie, chyba każdy lubi wodę, basen. Ja tam uwielbiam je już. Powiem, może kiedyś na moich urodzinach stanę kamerę pod wodą i pokażę, jak robię fikołki pod wodą, bo umiem stanąć na rękach pod wodą. No, uczę się tego.
Jeszcze mój rekord nieoddychania to minuta pod wodą. No. Bardzo długo. Dostałem za to sto złotych. Znaczy, co ja mówię? pięćset złotych. pięćset w jednej tej. Chciałbym powiedzieć, że Adam mówił i Ania, że, że, że też yy, produkują od tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no, tysiąc złotych w banknocie jednym i to jest bardzo ciekawe. Ciężko to zarobić. Oj, bardzo ciężko mówili. No, ja mam pięćset tylko. Klamka mi przeszkadza. O! To było się ciemniej. No, jak to widać. Też na kamerze. Ym, no, więc tak to wiesz, siedem minut to trwa to wideo. Dopiero? Ja myślałem, że już tu dziesięć minut trwa. A się pomyliłam o trzy minutki. No proszę, proszę. Przyspieszę tempo. Bo chcę, żeby... Może trochę utnę. Utnę trochę. Może. Byście tu się nie nudzili. Jak będzie za długie wideo, to utnę oczywiście, bo bez przesady. Ja już mam pomysł na y, tytuł filmiku. Jak wiecie, nie wiem jak się robi te y, tak jakby obrazki i na to nie zwracajcie uwagi. Bo miałem taką pozycję, kiedy, kiedy był odcinek, kiedy schowaliśmy części od bazy. Ja już to nawet pamiętam teraz. Od tamtego, od do dzisiaj. No, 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 no. Prosto, żeby się nie pogubić. Tak! Jeszcze dużo mi zostało. O dziewięć minut już trwa to wideo, no, no, no. No, trochę. To trwa.
Zrozumiem się. Zostawcie łapkę w górę po prostu. I subskrypcję z dzwoneczkiem. Będę bardzo za... I oczywiście tylko mam pięć subskrybentów, więc no smutno mi się robi. I bo już nagram. To jest mój czwarty odcinek. <laughs> No właśnie. To pięć subskrybentów już więcej niż filmy, nie? No. O jeden subskrybent. No, mam tak napisane na... O. No. I mam już naprawdę pomysł, jak ten tytuł będzie miał filmik. Już wiecie, bo wstawiłem go, no. Wiecie, wiecie. Ale ja już teraz wiem. I to jest na żywo, teraz co nagrywam. Nie może transmisja, ale na żywo. No kurczę. To ktoś chce takie robić. I nie będę zdradzał, ale, ale Wiktor nie może pokazywać już tego. Niektórzy wiedzą. Ci, co oglądają mój pierwszy kanał i mój pierwszy filmik, a nie wiedzą. W szkole włączyłem tablicę YouTube i no nie pan nie, on nie pozwala oczywiście, ale jak pani znajdzie przypadkowo mnie, to będzie zadyma w całej klasie. Bo niektórzy nie wiedzą, że ja mam kanał. Pozdrawiam Olka z klasy pierwszej A ze szkoły społecznej. No bo zasubskrybował i no za to bardzo dziękuję. I dał łapeczkę w górę pod jednym filmikiem, albo i pod wszystkimi. Dzięki, dzięki, dzięki. Myślę, że taki łańcuch wystarczy mi, więc już to skleję. A, jak skleić to? No tak, bo nie chcę, żeby film trwał zbyt długo. Okej. Jezu. Muszę na chwilę wstać. Ała.
Nie mieszczę się tu, ale mogę wstać. Tu, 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 tu. To wygląda na kamerze, jakbym bym, byłbym prosto. Naprawdę. Dla mnie tak to wygląda. Nie, dobra, <laughs> teraz to nie wyglądało. No, a jak to skleić? Tak. Nakleję tutaj, na końcu, na to kropeczkę <laughs> robię sobie i zrobię po prostu tak. I teraz jak to puszczę, to będzie taki łańcuch i zadam, no, wyszedł mi krótki, ale przynajmniej, no, będzie. Do. Oj, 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 oj. Kamera się prze... To na tyle na ten film. I więc pa!